Odkryj moc czosnku. Dlaczego warto zanurzyć pięć ząbków czosnku w słoiku z wodą? Witajcie! Dzisiaj opowiemy o korzyściach płynących z dodania czosnku do codziennej diety. Czosnek, znany z intensywnego aromatu, jest popularnym składnikiem kulinarnym i potężnym środkiem wspierającym zdrowie. Czosnek posiada silne właściwości przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwgrzybicze. Regularne spożywanie czosnku może pomóc w zwalczaniu infekcji i wspierać naturalne mechanizmy obronne organizmu. Dodatkowo czosnek poprawia krążenie krwi, obniża ciśnienie oraz poziom cholesterolu. Te właściwości czynią go doskonałym sojusznikiem dla serca i układu krwionośnego. Czosnek jest również bogaty w przeciwutleniacze, które pomagają zwalczać stres oksydacyjny i wspierają układ odpornościowy. Regularne spożywanie czosnku może zmniejszyć ryzyko infekcji i przyspieszyć rekonwalescencję. Jak najlepiej spożywać czosnek, aby czerpać z niego jak najwięcej korzyści? Jednym ze sposobów jest zanurzenie kilku ząbków czosnku w słoiku z wodą i pozostawienie ich do zaparzenia na kilka godzin. Napój taki można pić regularnie, aby wesprzeć zdrowie organizmu. Czosnek to cenny składnik, który może znacząco przyczynić się do poprawy zdrowia i samopoczucia. Jego właściwości przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwgrzybicze sprawiają, że jest doskonałym środkiem wspierającym odporność. Dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie, że regularne włączanie czosnku do diety może przynieść wiele korzyści dla zdrowia.